W dżungli wieść o dziwnych przybyszach szybko się rozchodzi. Niełatwo iść przez dżunglę. Abu musi odsuwać na bok wielkie pióropusze paproci i zdejmować z głowy liany i liście, żeby w ogóle coś przed sobą widzieć. Kwiaty są tu wysokie, jak drzewa, a drzewa rosną tak wysoko, że Karolowi się wydaje, iż on i Maja musieliby się sobie wdrapać na ramiona ze 30 razy, aby sięgnąć ich wierzchołków. Maju, spójrz tylko na te drzewa, mówi. Ale Maja tak nadsłuchuje, że niczego nie widzi i nie słyszy Karola. Z gęstwiny dobiegają bardzo dziwne odgłosy. Brzmi to tak, jakby małpy wzajemnie się łaskotały, ptaki miały czkawkę, a żabom się odbijało. Po szycie trzeszczy, a w koronach drzew
Jak ona ma na imię?
słychać głośny gwar.
Nie, a jak ma na imię?
Właściwie jest trochę strasznie. Tyle tu odgłosów, a nie widać żadnych zwierząt. Tak w każdym razie zdaje się Mai. Dopiero po chwili dostrzega pary oczu. Gapią się na nią pomiędzy gałęzi albo wyzierają zza kapeluszy grzybów lub spoglądają przez liście ciemniutkie jak mgła, bo w dżungli wieści o dziwnych przybyszach szybko się rozchodzą, a dwie niby małpy na grzbiecie słonia to naprawdę niewiarygodne dziwni goście, dlatego szympansy wrzaskami przekazują tę wiadomość z jednego drzewa na drugie. Ptaki skrzeczą tak, że słychać je aż na końcu dżungli, a świetliki.
Zrobię test.
Tu masz.
Uwaga.